Witam wszystkich, tu znowu ja, Politeod, i dzisiaj <clears throat> nie Minecraft. Bo ostatnio zobaczyłem, jak ten, to, to jest gra Terraria, zaraz wszystko wytłumaczę. Ostatnio zrobiłem właśnie ankietę, nadal ona trwa, co sądzicie o moich filmikach i było parę propozycji, żebym zagrał w Terraria. Zobaczyłem sobie bardziej, no i fajna gra. Kupiłem sobie, bo ja nie piracę. Ja daję dobry przykład. Nie piracę, więc y, kupiłem. Drogie nie jest, więc co tam. Na Steamie sobie kupiłem i oto mamy tę grę. No. Tutaj są opcje. Y, tutaj mamy menu główne. Nie wiem, co więcej mogę powiedzieć, po prostu będę grał. Za dużo nie wiem, ale oglądałem filmiki, jak się w to gra i teraz sobie pogram w Terraria. Czyli Minecraft dwa D tak naprawdę. Dobra. To jest Create Character i y, teraz muszę zrobić y, kolor włosów, wszystko w ogóle. To teraz przerwę na chwilę nagrywanie i później wrócę do was, żebyście nie musieli się nudzić, y, patrząc jak ja sobie ustawiam moją postać. Dobra, jestem z powrotem. Y, stworzyłem sobie zielonego ludzika z żółtą koszulką. Tak, chciałem, żeby trochę przypominał tego Politoeda, Pokemona. Bo na nim bazowany jest mój nick, bardzo lubię. Jak komuś przeszkadza to, że lubię Pokemony, to niech teraz wyjdzie i nie ogląda. Dobra, teraz... Y, oczywiście będziemy się nazywać Politeod. Accept. I stworzymy świat. Duży of course, bo będę chciał grać jak najdłużej. Podobno nawet najmniejszy świat jest bardzo duży. Ale zrobię duży. Dobra, i teraz y, nazwa świata. No, no to nazwiemy sobie Zagrajmy w. Teraz y, te. Świat się zrenderuje. No i ta gra polega na tym, e, na tym samym co Minecraft. Budujemy, zbieramy różne rzeczy, e, walczymy z potworami. Tylko to jest bardziej takie... Są tutaj inni ludzie, ma, jest kasa tutaj. E, no wszystko wam wytłumaczę później. I teraz y, będę, na razie mało wiem. Ale będę się starał w miarę upływu czasu coraz więcej się dowiadywać o tej grze. Żebyście mogli jak najwięcej o niej wiedzieć też, wy. Bo potem nie oglądacie przecież. I zobaczymy, czy była warta swojej ceny dziesięć dolców. Nie wiem, ile to na polski, na polskie. Ja miałem na koncie czterdzieści zeta i kupiło mi się. Nie sprawdzałem, ile mi te uszło. <clears throat> Jeżeli trochę dziwnie brzmi, to dlatego, że ostatnio chore gardło trochę miałem. E, widzicie, że tutaj w tle, tutaj ten księżyc co lata, za każdym razem jest ten. Inne fazy księżyca są. Przed chwilą był taki y, banan, teraz była połowa księżyca. Słońce za każdym razem jest takie same. No szybko niech się zrenderuje.
Nie wiem. Mogłem, może mogłem uciąć to renderowanie świata. Już nie będę ucinał, jak tak dużo się zrobiło. No patrzcie, teraz zaraz księżyc przyleci. Jaki tym razem będzie? No, jeszcze troszeczkę większy. Możecie cofnąć filmik i zobaczyć, jaki ten księżyc był wcześniej. I obejrzeć jeszcze raz renderowanie świata. Nie gram na pełnym ekranie, bo mam za dużą rozdzielczość i y, trochę y, rozciągnięty jest wtedy. Dobra, świat się zrobił. Dobra, i normalnie mamy sterowanie tak, że W A S D chodzimy, spacja skaczemy, escape to y, inventory, ale ja tak, y, w, y, dlatego, że tak miałem w Minecrafcie, ustawiłem sobie, że Q to jest inventory. I normalnie Q się wyrzuca przedmioty, a ja mam na E. Tak jak mam w Minecrafcie sterowanie tak naprawdę. Identycznie. Nawet ładować się świat tak długo musi. Pierwszy raz w to gram, jeszcze ani razu to nie grałem. O, patrzcie, pełnia. Ciekawe, czy następnym razem by był nów. Mam nadzieję, że już się tego nie dowiemy, bo to ma się już zrobić. Sobie zro- można też zmienić sobie kolor kursora, ja sobie zrobiłem zielony. Zielony jest fajny, tak się wtapia w to. I tutaj ustawiamy kolory wszystkiego poprzez zwiększanie i zmniejszanie wartości R G B, czyli red, green, blue, czerwony, zielony, niebieski. I jak będziecie to zmniejszać, zwiększać, to się skapniecie, o co chodzi. A nie, nie ma. A no tak, bo przecież musi jeszcze przelecieć cały. Tak, ca-, teraz cały musiał przelecieć jeszcze te wszystkie fazy. O, patrzcie, jesteśmy. Wow. Czemu tak wolno chodzę? Kto ty jesteś? Mm. Cześć, Politeod. Jest coś, w czym mogę ci pomóc? Możesz użyć swojego y, kilofa, żeby y, te, kopać przed ziemię. I twojego y, siekiery, swojej siekiery, żeby y, te drzewa rąbać. Wow, trzeba na to najechać i ten rąbać. Tutaj mamy nasze przedmioty. Nie jest tak jak w Minecrafcie, tutaj startujemy już z czymś. Wow. Wow. Rąbiemy drewno. Wow. Jak wysokie było to drzewo? To jak zrąbiemy drzewo, to całe jedzie od razu. Chcę grzyba. Bo grzyby dają życie. Ja chcę coś zobaczyć. Nie wiem, że zmarnowałem ten czas, ale czy jeżeli to ziemię rozwalę pod drzewem...
Yy. Czemu tak wolno kopię? No ja nie mogę rozwalić ziemi pod drzewem po prostu. Skaczemy tutaj nieźle wysoko, wyżej niż w Minecrafcie. Dobra. Dajesz, dajesz! Ło! Tutaj są potworki też w dzień. Ale one nie są zbyt straszne te w dzień. Wezmę trochę kamienia. O, potworek dzienny. Ta gra mi się tak tnie, że tak wolno chodzi. Czy to taki... Czy to po prostu tak jest? Giń! Giń, poczwaro! Z tych slime'ów mamy kasę i materiał na pochodnie. Piasek. Ło. Wydaje mi się, że dobrze wszystko chodzi. Dobra, jeszcze troszeczkę pokopię kamienia. No i to naprawdę bardzo podobne do Minecrafta, Minecraft dwa D po prostu. Ale jednak są też różnice. Crafting jest inny, ale jest. Więc to podobieństwo, ale i różnica. Bo jeszcze sobie zrobię, zrobię jedno drewno. O, słoneczniki. Podobno fajne. Jeszcze zrobię jedno drzewo i zbudujemy sobie domek. Bo naprawdę bardzo wysokie drzewa trafiłem na początku. Ło. Hops. Hops. O kurde, nie zauważyłem tego. Też plusem jest to, że nie może nas zajść zombie od tyłu. Bo teraz widzimy wszystko. I jeszcze tutaj jak się trzyma pochodnie, to wtedy jest jasno wszędzie. Fajnie. Nie wiem, na piasku wolę się nie budować. Nie wiem, jaki piasek ma tutaj właściwości. Giń, poczwaro. O kurczę, jaka pustynia. Chyba w drugą stronę pójdę. Czemu tak wolno idzie? Nie da się jakoś biec? Shift? Czemu tego gajda nie atakują? Dobra. Zawsze lubiłem takie gry w dwa D. Szybciej się ich nie dało. Dobra, tutaj przez te słoneczniki. Tutaj chyba nie ma fall damage'a za spadanie. O, co to? Oj, ścina. Co to? Kamień. A to? Bo to wygląda trochę inaczej. Też kamień. O, co to? <laughs> Tak za każdym razem jak coś zobaczę nowego, będę mówił.
Zachodzą nas od tyłu i od przodu. Jesteśmy otoczeni. Uciekać. Ile grzybów. O, grzybki! Ja, grzybki! Jeżeli ktoś chce, mogę się podzielić. Dobra. To będzie dobre miejsce. E, tylko... O, duży. Duży slime. Big blue slime. No. Zaatakował mnie. Obiecałem sobie, że nie zostanę zaatakowany przez potwory w pierwszym odcinku. O, to jest troszeczkę prościej. Jeszcze to. Drzewo zrąbię. Mam nadzieję, że zdążę przed zmrokiem. Będę musiał teraz wyrąbać te wszystkie drzewa. To teraz na chwilę utnę nagrywanie, wyrąbię te wszystkie drzewa. Rąbię się lewym, a interakcję prawym. Jak w Minecrafcie. Lol, wiem czemu tak wolno chodziło. To przez Frapsa. Więc nie martwcie się. Wam będzie chodziło szybciej. Dobra, już jestem i... No po prostu będę musiał grać tak wolno, bo normalnie chodzi szybko, tylko na fra... tylko przez Frapsa jest tak wolno. Dobra, teraz jeszcze zabiję tych dwóch. Plusem jest to, że przeciwnicy są wolniejsi i mam spokój. Przynajmniej macie taką... Te. O kurczę, tak wolno Politeod ma. Dobra, to ja zagram sobie. Żeby mieć szybciej. Dobra, to teraz otworzę swoje inwentory. Gdzie mam drewno? To jest drewno. Teraz kładę lewym. O, muszę być blis- bliżej. I to dzięki temu będę miał dłuższy ten dzień, że wolniej chodzi. A, wyżej nie mogę sufitu. Budujemy lewym, w przeciwieństwie do Minecrafta, gdzie budujemy prawym. No to mamy domek. Teraz slimy nam nic nie zrobią. A możemy je rozrąbać przez ścianę? Nie. Najwyraźniej. Dobra, teraz otworzymy sobie nasze inwentory i zrobimy workbencha. Albo najpierw pochodnie. Hm. Żel z tych slime'ów i drewno.
Dobra, zrobię tyle, ile mogę, max. I położę tutaj. I jeszcze workbench. Po co ich tyle zrobiłem? Zmarnowałem sobie drewno. Jestem głupi. Dobra, nieważne. Ale mam teraz dużo workbenchów w razie jakbym coś chciał. Pyk. I mamy workbe- workbencha, workbench. Teraz jak otworzymy inwentory stojąc na workbenchu, mamy więcej opcji. Zrobimy sobie mieczyk. Mieczyk postawię tutaj. Yy. Zrobię sobie ustawienie takie jak w Minecrafcie. Podobne przynajmniej. O, młotek, to dzięki niemu możemy rozwalać rzeczy, których normalnie nie możemy rozwalić, na przykład jakieś te ściany i w ogóle też zrobię. Łuk, strzały. Mam za mało drewna, że... O! Stół zrobię też. Bo stół i krzesło się przydadzą. I of course drzwi. Zaraz wam wszystko wytłumaczę. No i skończyło się drewno, akurat starczyło. Dobra, to teraz drzwi wwalę tutaj. Łączą się? Łączą. Bo taka, taki odruch był, że się nie łączą, jak w Minecrafcie. To położę na razie tutaj. I to tu. Piasek. Dobra. Teraz to rozwalę. Drzwi są na trzy wysokie. Bo nasz ludzik jest trójmetrowy, trzymetrowy, trójmetrowy. Nasz ludzik jest trójmetrowy w przeciwieństwie do Minecrafta. Na tym można stanąć? Fajnie. Slimy atakują. Hmm. Dłużej się tego nie da rąbać. Jak będę robił jakieś dłuższe rzeczy, to nie będę wtedy nagrywał, bo normalnie to gra chodzi dwa razy szybciej. Teraz jak postawię tutaj stół i obok niego krzesełko. Ja nie chcę, żeby tak stało. O, i właśnie do takich rzeczy potrzebujemy młotka. Da się jakoś odwrócony postawić. No lol. Czemu teraz mi się znowu źle postawiło? A, wiem. Pewnie jak stanę tutaj. Tak, stawia się tyłem do mnie, tak na złość. I teraz powinni do nas, i jak postawimy sobie specyficzne rzeczy w domu, to przyjdą do nas N P C, czyli non-playable character, czyli postać, którą nie możemy grać. Czyli na przykład tamten gościu, co tam stał wtedy i mówił nam y, rzeczy. O, teraz coś zjem, bo życie mi spadło trochę, mam siedemdziesiąt na sto. Jak kliknę na grzyba... Nie, nie muszę. O! Jak kliknąłem na siebie, to zjadłem. A dlaczego nie mogę drugiego? Pewnie muszę poczekać, żeby nie było tak, że szybkie te recovery. No, nieważne.
Jak otworzyć drzwi? No nieważne, postawię sobie pochodnie. <laughs> Nie umiem otworzyć drzwi. Jestem, jestem fajny. Nie da się na suficie. E, e, jak otworzyć drzwi? Lewym nie idą, prawym też nie. Grzybem? Też nie idą. Młotkiem. Hmm. Hmm. Otwórzcie się, szatańskie drzwi. Drzwi. Czemu tutaj coś spada co chwilę? Dobra, a ja muszę sobie zrobić yy, ściany. Bo jak mamy to, to tutaj mamy ściany. Dirt wall, stone wall, wood wall. To ja sobie zrobię, nie wiem, może drewniane bym chciał, tylko że nie zrobię ich zbyt dużo. Kamiennych zresztą też nie. Takich nie chcę mieć brzydkich ścian. Ja chcę wyjść! Szatańskie drzwi. Dobra, w następnym odcinku się skapnę, jak się otwiera drzwi. Przynajmniej mam nadzieję taką. Slimy. A, kill it. Nie ta broń. W sensie to nawet nie jest broń. A. Teraz jeszcze trochę porąbię. Tak fajnie wymachuję moją zieloną łapą. Tylko że takie lagi są też. Niewyobrażalne lagi. No a teraz się schowam do domu. Otworzyłem drzwi. Teraz się otwierają, a wtedy nie chciały. Co za szataństwo. Szatańskie drzwi. Dobra, e, nieważne. E, teraz zrobię sobie ścianę drewnianą. Położymy tutaj. I po prostu e, ściany kładziemy, kładąc ściany. Fajne.
Ja chcę, żeby było ładnie, jak ktoś nie chce, może postawić z dziurami, nie wiem, czy to coś zmieni. Bo ściany są po to, że jak nie ma ścian, to nawet jak jest światło, to mogą się pojawiać potwory. Znaczy, nie pojawią nam się chyba jakieś zombie, czy coś, jak jest światło. Takie nocne, ale dzienne potwory nadal się mogą pojawiać. Takie slimy mogą nam się zespałnić wtedy. Dobra, no to to już będzie koniec tego odcinka, bo już zmrok. No to do zobaczenia wszystkim, to był Politeod w nowym Zagrajmy w Terraria. Nie Minecraft, znaczy Minecraft dwa D. I do zobaczenia w następnym odcinku, w którym już będą postawione ściany i... A, drzwi się nauczyłem już otwierać, więc nie nauczę się w następnym odcinku. No to do zobaczenia.